Dokładnie 15 minut po godzinie 8. Dzień dobry, Ryszard Majewski przed mikrofonem, a w naszym studiu bardzo serdecznie witam gościa, dowódca Wielonarodowej Brygady Litewsko-Polsko-Ukraińskiej, generał brygady Jarosław Mokrzycki. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Podkreślam generał, bo kiedy rozmawialiśmy ostatnio we wrześniu, trochę inaczej na pagonach to wyglądało. Niedawno został pan generałem, otrzymał pan awans, nominację generalską. Bardzo serdecznie gratulujemy.
Dziękuję. Naramienniki generalskie to ważna sprawa dla oficera Wojska Polskiego. Dla mnie tak długo czekałem, wypracowałem i mam nadzieję, że ojczyzna będzie ze mnie zadowolona.
Panie generale, mam nadzieję, że gdzieś tam nie padnie po drodze, ale pan sam powiedział przed naszą rozmową, że zdarza się, że na pułkownika też pan tutaj normalnie reaguje.
Oj tak. I nie wstydzę się tego stopnia, chcę to podkreślić.
Panie generale, proszę powiedzieć, brygada współcześnie, brygada wielonarodowa z sztabem w Lublinie, o sytuacja, z jaką się zderzamy w tej chwili na świecie, sytuacją militarną od lutego 2022 roku, jaka jest, wiemy, na ile to wpływa obecnie na działania lubelskiej brygady.
Wielonarodowa brygada to jest mechanizm, który został stworzony 7 lat temu w celu działań trochę innych niż nasze narodowe brygady, niż narodowe brygady każdego z państw w naszym regionie. Normalnie każda z brygad ma przydzielone zadanie na czas spokoju i na czas wojny. Nasza brygada ma przydzielone zadanie tylko na czas spokoju. To jest związane z szeregiem uwarunkowań, planami operacyjnymi i tak dalej, i tak dalej. Czyli część polska, czy też część ukraińska, czy też część litewska ma swoje zadanie na czas wojny i to dowództwo wyższego szczebla podejmują decyzję, czy takie zadania w sytuacji wybuchu wojny mają realizować nadal w składzie na przykład tej wielonarodowej lub innej organizacji międzynarodowej, czy też mają wracać do kraju, realizować swoje zadania bojowe. W tym konkretnym przypadku Wielonarodowa Brygada była na tyle silnie postrzegana w środowisku międzynarodowym, zarówno przez Polskę, jak Ukrainę, czy też Litwę, że podjęto decyzję, że oficerowie ukraińscy zostają tutaj i wykonują zadania tutaj w Polsce. I z ocen, które spływają do nas, nasza świadomość sytuacyjna jest taka, że ocena tych zadań jest wysoka. A czym się zajmują? Chce pan dokładnie wiedzieć, czym się zajmują? Może wszystkiego, może na 100% wszystkiego nie wytłumaczę, ale szanowni państwo, panie redaktorze, no wiemy wszyscy, że jest ogromny międzynarodowy wysiłek, który wynika z braku akceptacji co do agresywnych działań Rosji realizowanych na terenie Ukrainy.
Chcemy, tak.
Ten wysiłek międzynarodowy, on przejawia się w najróżniejszy sposób. To jest pomoc humanitarna, to jest pomoc o charakterze Również zbrojnym. Czy to są donacje, które są realizowane na korzyść Ukrainy. Jednym z zasadniczych i najważniejszych kanałów pomocy udzielanej Ukrainie jest dzisiaj Polska. I gdy mówimy o wymiarze wojskowym tej pomocy, no nie sposób pominąć Wielonarodowej Brygady. My stoimy wszędzie tam, w większości istotnych miejsc, które nakierunkowane są na Ukrainę w celu udzielenia jej pomocy wojskowej. Są to i donacje wojskowe, i szkolenie wojskowe.
Panie generale, wspomniał pan o tym, o znaczeniu w tej chwili takiego doświadczenia nabytego w boju żołnierzy ukraińskich, którzy takim doświadczeniem, taką wiedzą dzielą się również w czasie wspólnych spotkań, wspólnych działań. To są doświadczenia, które są doświadczeniami bezcennymi.
To są istotnie bardzo ważne doświadczenia. Już wytłumaczę dlaczego. Ukraina walczy. No my ją wspieramy, lecz oni walczą, tak? To jest godzina po godzinie, dzień po dniu, tydzień, miesiąc. To są często ludzie, jak na przykład wcześniejszy dowódca LITPOLUKRBRIG, pułkownik Bratiszko. On od czasu rozpoczęcia wojny jest wciąż w polu. Nie miał nawet jednego dnia wolnego. Jesteśmy w kontakcie, zresztą z innymi dowódcami również, rozmawiamy, wymieniamy się spostrzeżeniami. No i szkolimy. Na przykład Wielka Brytania przeszkoliła 9 tysięcy żołnierzy w tym podstawowym wymiarze. I gdy szkolimy, to odwrotnie niż dotychczas zwracamy uwagę na to, by procedury szkoleniowe były spójne z tym, jak walczy się na Ukrainie. Czyli proszę zwrócić uwagę, jak odwrócił się wektor. Gdy szkoliliśmy ludzi wcześniej, zanim wybuchła wojna, między innymi właśnie robił to pułkownik Bratiszko, to były to standardy natowskie. A teraz z tych standardów natowskich wybieramy dokładnie to, co na Ukrainie realizuje się w sposób podobny lub taki sam, jak robi to NATO, ale jest to kierowane potrzebami operacyjnymi ukraińskimi. To jest inny proces szkolenia. Zgrywa się muszkę i szczerbinkę, co prawda i w NATO, i w nie NATO w taki sam sposób, ale procesy podejmowania decyzji i tak dalej, i tak dalej, inne elementy prowadzenia działań bojowych, one są czasem różne. I dziś nasza brygada jest jedyną jednostką po tej stronie, czyli po stronie NATO, która efektywnie jest w stanie wskazać, że to jest procedura, która może być efektywnie wykorzystywana przez Ukrainę, albo nie będzie tam efektywnie wykorzystywana, ponieważ oni robią to zupełnie inaczej. To się bardzo często przydawało przy organizowaniu procesów szkolenia, szkoleń, przy treningach i przy ćwiczeniach. Bo mówiliśmy wyraźnie, konsultując nierzadko taką aktywność, że to się na Ukrainie bardzo przyda, natomiast to podejście będzie świetne, ale jak się zakończy wojna tam i znowu zaczniemy pracować w kierunku przeciągnięcia ich procedur i ich umiejętności prowadzenia walki na stronę natowską, tak bym rzekł, na te standardy natowskie.
Panie generale, nie mogę nie zapytać o sytuację, do której doszło bardzo blisko granicy polsko-ukraińskiej w powiecie hrubieszowskim w Przewodowie. Proszę mi powiedzieć, w wyjaśnienie tej sytuacji, tej tragicznej sytuacji zaangażowane były przeróżne służby, również służby mundurowe. Czy w tym przypadku była jakaś potrzeba, konieczność sięgnięcia po państwa doświadczenia?
To jest trudne zdarzenie. Myśmy mieli pełną świadomość, że do niego może dojść. Co prawda nie mogliśmy przewidzieć, na którym kierunku. Nasze doświadczenie w tym konkretnym przypadku nie było niezbędne, aby określić, w jaki sposób doszło do tego nieszczęśliwego, no, trudno mi powiedzieć, czy ataku, czy też wypadku. No, my to nazywamy w takim nieformalnym wojskowym języku collateral damage. To się dzieje w przypadku działań zbrojnych. Niedobrze się stało, że część tych działań, które toczą się nad Ukrainą, pojawiły się nad Polską. I też niedobrze się stało, że ucierpieli w tym obywatele polscy. Natomiast ja muszę przypomnieć, nad Ukrainą bywają dni, kiedy w powietrzu wiszą setki rakiet, tam toczy się aktywna walka. Gdy ona toczy się blisko granic Polski, z tego powodu nasze jednostki stoją w wysokiej gotowości, aby przeciwdziałać, gdy to zagrożenie będzie większe. No w tym konkretnym przypadku nie udało się zneutralizować tego zagrożenia w taki sposób, żeby ono nikomu nie zagroziło, ale to też powinno nam otworzyć oczy, jak groźna może być sytuacja, gdyby eskalował konflikt w tą stronę.
Panie generale, mówi się bardzo dużo, mówi się o konieczności, potrzebie i realnym dosprzętawianiu polskiej armii. Czy w jaki sposób przenosi się to na działanie Brygady Międzynarodowej, Lubelskiej Brygady?
Jednostki naszej brygady w czasie pokoju we wspólnych ćwiczeniach realizują swoje zadania na przydzielonym sprzęcie. Niewątpliwie te jednostki, które są z naszej polskiej strony, a które są afiliowane do brygady, przy następnych ćwiczeniach, które mam nadzieję będą zorganizowane za rok lub za dwa na terenie Ukrainy, one będą realizowały te swoje zadania na nowym sprzęcie, ja już to wiem, na nowym sprzęcie do naszych narodowych jednostek przydzielonym i to jest ogromna zasługa Ministerstwa Obrony Narodowej, ale rządu polskiego, który myśli o tym, by jednak ten potencjał naszych jednostek narodowych był wyższy. No, prawda jest taka, że Jakby w całym tym łańcuchu podejmowania decyzji my również w jakimś sensie się znajdujemy, bo kładziemy nasze ekspertyzy i nasze doświadczenia z tego, jak dzieją się, jak prowadzone są działania, jakie są efektywne, a jakie nie są efektywne, które są efektywne, a które nie na terenie Ukrainy i między innymi na tej podstawie podejmowane są decyzje co do sposobów zaopatrywania sił zbrojnych albo jakości tego uzbrojenia. No, trzeba rozumieć, jak zmienia się charakter prowadzenia wojny.
Do tego tematu i do wielu innych tematów powrócimy jeszcze w czasie naszej rozmowy. W tym momencie bardzo serdecznie dziękujemy słuchaczom Polskiego Radia Lublin. A ciąg dalszy naszej rozmowy już za kilka chwil na naszej stronie internetowej zapraszamy radiolublin.pl, także na naszym profilu na Facebooku oraz na YouTubie. A ja przypominam, że gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin w tej chwili naszych internautów jest dowódca Wielonarodowej Brygady Litewsko-Polsko-Ukraińskiej, generał brygady Jarosław Mokrzycki. Panie generale, proszę powiedzieć, jeśli można oczywiście zdradzić, jakie są plany szkoleniowe, bo te plany muszą być dotyczące najbliższych miesięcy.
Rozmawialiśmy wcześniej, że rzeczywiście, że międzynarodowe środowisko aktywuje się istotnie i prowadzi działania w celu zwiększenia możliwości i zdolności sił zbrojnych do prowadzenia działań. I to są z jednej strony donacje, z drugiej strony szkolenie. My jesteśmy istotną częścią tego procesu, zarówno prowadzenia w pewnym łańcuchu tych działań, tychże donacji, jak i szkolenia. Ja bym tutaj chciał zwrócić uwagę chyba na dwie zasadnicze inicjatywy, które w tej chwili mają ogromne znaczenie dla strony ukraińskiej. Jedna to jest inicjatywa Unii Europejskiej, druga to jest natowska i w obu uczestniczymy. Jako LITPOLUKRBRIG. European Union Assistance Mission Ukraine. To jest misja asystująca militarnie Ukrainie. To część działań, która ma wesprzeć w sposób istotny zdolność do prowadzenia działań Sił Zbrojnych Ukrainy. To się mówi o tym, że już się zresztą to dzieje. Wyznaczony został dowódca w Polsce, wyznaczony dowódca w Niemczech. Generał Trytek i niemiecki generał podlegają francuskiemu dowódcy misji. Prowadzone są przygotowania do rozpoczęcia szkolenia na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej i Niemiec. I to będą pełne bataliony szkolone tutaj u nas. Proces tego szkolenia to wielowarstwowy proces. On zaczyna się od indywidualnego szkolenia, które jest realizowane na terenie Wielkiej Brytanii. Tam już 9 tysięcy żołnierzy przeszkolono. To są szkolenia, które są prowadzone na poziomie plutonu, kompanii, batalionu i nawet i brygady. I tutaj zarówno my, Unia Europejska, jak i Amerykanie korzystają z doświadczeń LITPOLUKRBRIG. My kładziemy skrócone programy szkoleń na stole. Przygotowujemy te programy, przygotowujemy nasze ekspertyzy i na podstawie tego, robimy to razem z ukraińskimi oficerami, Tamte jednostki rozpoczynają szkolenie, bo okresy szkolenia są znacznie krótsze niż realizuje się to w czasie pokoju. I ta wiedza jest unikalna. My ją po prostu posiadamy ze względu na to, że wspólnie szkoliliśmy się przez bardzo wiele lat i wiemy, na co w tej chwili Ukraińcy przede wszystkim zwracają uwagę. Czyli wysłuchują nas, oficerów z LITPOLUKRBRIG bardzo uważnie, nasi koledzy z Unii Europejskiej, ale także ze Stanów Zjednoczonych, bo drugą alternatywną misją, którą w tej chwili prowadzą Amerykanie, to jest Wiesbaden, dowództwo wojsk lądowych Armii Stanów Zjednoczonych na Europę i Afrykę. Oni również koordynują pewne działania, <laughs> oni również konsultują się z nami w wielu punktach co do tego, jak prowadzić to szkolenie.
Panie generale, nieco może zmieniając temat, powiedzmy o tych prowadzonych przez państwa działaniach, nazwijmy to charytatywnych, jeśli chodzi o pomoc żołnierzom, którzy ucierpieli wskutek prowadzonych działań wojennych. Takie działania państwo prowadzą.
Staramy się pomagać rodzinom żołnierzy, którzy służyli w strukturach naszej brygady, a jest ich wielu. Staramy się koordynować te działania. To też jest taka potrzeba chyba serca personelu dowództwa Wielonarodowej Brygady. Odstąpiliśmy od organizowania szeregu uroczystości. Środki na to przeznaczone przesunęliśmy na cel związany ze zbieraniem pieniędzy na protezy, na leczenie ukraińskich żołnierzy, którzy są leczeni nie tylko w Polsce, ale i innych krajach europejskich, ale między innymi tutaj. Myśmy sobie znaleźli tutaj kilku takich podopiecznych, dla których zbieramy pieniądze na to, żeby wrócili do domu na nogach, może sztucznych, ale na nogach, tak? I żeby mogli chwycić szklankę w rękę tą protezą. I zapraszam bardzo, jeśli ktoś ma ochotę dołączyć do tej akcji na naszych stronach internetowych LITPOLUKRBRIG, są szczegóły. No jeśli pomożemy tym ludziom, to oni wciąż będą mogli funkcjonować w społeczeństwie. To są wciąż młodzi ludzie. Walczyć już nie będą, ale bardzo będą potrzebni do odbudowy Ukrainy.
I oddali kawał zdrowia, niektórzy życia w obronie ojczyzny. Te informacje, tak jak pan generał powiedział, są na stronie internetowej brygady. Panie generale, jeszcze jedna sprawa, bo mówiliśmy w czasie tej rozmowy wiele o tych relacjach polsko-ukraińskich, ale jest też ta strona litewska.
Tak jest. I muszę powiedzieć, że w bardzo wielu miejscach, choć jest ich mniej niż jest Ukraińców czy Polaków w naszej brygadzie, to ich pomoc jest niezwykle ważna i ich zadania są również istotne. A dzisiaj świętują. Dzisiaj mają święto Litwini, wojskowi litewscy dzisiaj obchodzą swoje święto. Składam im najserdeczniejsze przy tej okazji życzenia. Wszystkiego dobrego nie tylko dla naszego personelu litewskiego, ale również dla kolegów z Litwy.
No i dziękuję za wysiłek, który realizują dla zachowania pokoju w naszym regionie.
Te uroczystości będą choć symbolicznie odbywać się również na terenie brygady?
Tak, spotkamy się na pewno na zbiórce, wymienimy się okolicznościowymi uściskami dłoni, że tak powiem. Tak jak powiedziałem, to są skromne uroczystości, środki w większości przekazujemy na cele charytatywne związane ze zbiórką pieniędzy dla rannych i leczonych tutaj w Polsce żołnierzy ukraińskich. Ale też mam nadzieję, że będziemy mieli okazję spotkać się z przedstawicielami wojskowymi z innych państw. Organizowane są wspólne obchody w Warszawie, ambasador organizuje.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że niedawno, kiedy Polacy świętowali w tych uroczystościach, uczestniczyli także przyjaciele, żołnierze litewscy i ukraińscy.
Tak jest. Tak jest.
Bardzo dziękuję. Generał brygady Jarosław Mokrzycki, dowódca Wielonarodowej Brygady Litewsko-Polsko-Ukraińskiej, był dzisiaj gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin. Panie generale, jeszcze raz gratulujemy i serdecznie zawsze do Polskiego Radia Lublin zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Radio Lublin.